Witam wszystkich po powrocie z wakacji. Dzisiaj wyruszamy pierwszy, w pierwszą podróż do Kalifornii. Będziemy jechać przez Illinois, Missouri, Oklahoma, Texas, New Mexico i Arizona, żeby się znaleźć w Kalifornii za trzy dni. Czyli w drogę. On the road again. Pogoda deszczowa, zbliża się wieczorowa pora. Miałem wyjechać w dzień, no ale jak to jest, to po wakacjach trudno się zabrać z powrotem do pracy. Tak zeszedł mi cały dzionek na przygotowaniu się do podróży. No ale już wyruszamy. Witam następnego dnia, dochodzi druga po południu. Wstaliśmy, zrobimy teraz pre-trip inspection i będziemy w drodze do Oklahomy z Missouri. Olej jest w porządku. Sprawdzimy opony. Ok. A zbiornik prawie pełny. Nie trzeba nic dolewać. Dobrze. Koło umieszczone poprawnie. No, wszystko wygląda ok. Sprawdzimy jeszcze poziom chłodnicy maksymalny, czyli wszystko jest w porządku, możemy ruszać. A pre-trip skończony. Możemy ruszać. Mamy jakiś nowy elektroniczny logbook. Jeszcze dokładnie go nie rozpracowałem, jak tu zapisywać pewne czynności, ale po chwili tam dojdziemy albo się zapytamy kogoś. Na razie idziemy do Joplin wziąć paliwo, bo już jest dosyć mało. Trochę więcej niż ćwiartka w, w, w tym, w tanku, czyli w baku. I wyruszamy na zachód. Nie ma to jak jeździć w czasie ładnej pogody. Bez śniegów, bez mgły, bez deszczu. Tak to rozumiem.
Nocny obiadek zjedzony. Czas wyruszyć z Oklahomy do Teksasu. No, po powrocie ceny urosły całkiem nieźle. Zbliżamy się do tysiąca dolarów. A co będzie, jak się skończą zapasy rezerwowe? Ciekawe, jaka wtedy cena będzie. No proszę, jak to suwa. Do tysiąca już ciut, ciut. Końcowy rachunek ponad dziewięćset dolarów, a do pełnego nabrania brakuje jeszcze dwadzieścia galonów. No, czyli jest teraz tankowanie traka kosztuje tysiąc, tysiąc dolarów do pełna. No co to za ciekawostka? Samolot, submarine czy dron? Ciekawe. Witam wszystkich z Phoenix, Arizona. Na zewnątrz dziewięćdziesiąt jeden stopni, czyli trzydzieści trzy Celsjusza. Schowałem się w kabinie, bo zbyt gorąco siedzieć na słońcu. Teraz ruszamy do Kalifornii. A wyjeżdżamy z Phoenix. Nikt nas tutaj nie kontroluje. Jedziemy. Piękna pogoda słoneczna. Jak zwykle w Phoenix robi się bardzo gorąco teraz. Kwiecień, a już ponad dziewięćdziesiąt stopni, to mamy dziewięćdziesiąt pięć stopni, czyli jakieś trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Aha, jeszcze muszę zrobić, gdzie my jedziemy. A jedziemy do Los Angeles. Zaraz na G P S-ie trzeba to wsadzić. Recent, recent. Okej. Zatrzymam się na chwilę. Przejażdżka ulicami Phoenix w Arizonie. I wyskakujemy na między, międzystanową dziesiątkę na zachód do Los Angeles.
Continue on I ten.
Mamy trzysta pięćdziesiąt osiem mil przebieg, około sześciu godzin.
Będziemy przechodzić do centrum highwayu. Tam gdzie nam pokazują wskazóweczki Los Angeles. Przyspieszamy. Jaka tu szybkość? sześćdziesiąt pięć, a później będzie siedemdziesiąt pięć na godzinę w milach. Ponad sto kilometrów na godzinę. Zakupy, zakupy porobione. Teraz czekam na swojego kierowcę i wracamy do bazy. Za godzinkę będę w swojej bazie. O, już w samochodzie, jedziemy z powrotem do bazy. Godzinkę zajmie. Przyjechaliśmy na bazę, zajęło nam niecałą godzinę, czyli dokładnie czterdzieści pięć minut. Teraz herbatka, paciorek i spać. Rano do pracy. Mamy pick-up w Los Angeles, a później do Chicago. Jak już tu jesteśmy, to jeszcze sprawdzimy sobie ciśnienie, a dlaczego by nie. A ciśnienie krwi prawie w normie, troszeczkę podwyższone, bo taka gorączka dzisiaj, że trudno wytrzymać na dworzu i spacerowałem. Także mniej więcej wszystko w normie. Dobrze, idziemy teraz sobie coś zjeść. Jestem w White Buffalo Wings, zamówiłem sobie skrzydełka kurze i czekamy teraz na order zamówiony. Przyszły moje skrzydełka, wyglądają bardzo smacznie, także zabieramy się za jedzonko. Tu się wchodziło, trzeba mieć kombinację cyfrową, można wejść. A wszystko po staremu, tak jak było. Nic się tu dużo nie zmieniło. Pracowałem, dużo ludzi z Hollywood tutaj przychodziło. Także można było spotkać wiele ciekawych ludzi. Kupię sobie biotynę, bo mi się trochę paznokcie łamią czasami. Także już jesteśmy po zakupach, idziemy do kasy, zapłacimy, a później na obiadek. Jesteśmy w centrum Los Angeles, temperatura tutaj sto jeden stopni, czyli trzydzieści osiem, trzydzieści osiem stopni Celsjusza, gorąco. Idę zwiedzić stare kąty, tam gdzie kiedyś pracowałem w sklepie C V S, zobaczymy jak tam wszystko teraz wygląda. Także tutaj jest mój store, w którym pracowałem kiedyś. Zaraz przy Hollywood Boulevard, Alemki.
Zaraz przy sklepie miałem fitness klub. Mogłem zawsze poćwiczyć albo podjeść w Subwayu po ćwiczeniach. <laughs> Także było bardzo ciekawie i wesoło tutaj. A teraz wejdziemy do sklepu, zobaczymy, co tam się pozmieniało. Także chodźcie ze mną, zobaczcie, wszystko zmieniło, bo po prawej stronie i po lewej stronie były kasy, a teraz kasy są tylko z tamtej strony. Także o wiele słabszy ruch jest teraz. Bo otworzyli Walgreens. No i tak nie ma dużo turystów z Chin jak poprzednio.
No, zbliżamy się do centrum Los Angeles, dosyć duży trafik. Wszyscy przyjechali na weekend. Piękna pogoda. A jeszcze pięć minut i będziemy na stripie w downtown. No i dojechaliśmy do samego centrum. Na lewo jest Rio Casino, na prawo Mandalay Bay, Caesar Palace, Bellagio, Piramida, Luxor. Co oni tam jeszcze mają? O, takie te dla dzieci, ten, <laughs> zapomniałem. Z takimi wieżyczkami. Excali-, o, Excalibur. Excalibur, tak. No i znowu trafik się zrobił. Widać, że dużo przyjechało ludzi na weekend. A tam się nie zatrzymuje się specjalnie, bo takie wrzucanie pieniędzy do automatów to już mi się znudziło. Ale mają dobre restauracje i czasami ciekawe występy, jakieś shows, to warto nieraz zatrzymać się, popatrzeć. A to przeważnie wieczorem. A dzisiaj trzeba jechać dalej, bo jesteśmy znowu w pracy po wakacjach, ale trzeba trochę popracować na następne wakacje. O, tam jeszcze Nowy Jork widać, z tą wieżyczką taką. Nowy stadion po lewej stronie. No i się zagęściło. Ciężko przejechać, nie tak jak to było w czasach covidowych, że można było przez miasto sześćdziesiąt mil na godzinę przejechać. <laughs> Teraz znowu się zapełniło.
A tu jest ten Excalibur, Nowy Jork. To mamy Bellagio, Caesar Palace. No i tak z grubsza tylko to, co my możemy obejrzeć w Skywayu. Tak, Strand and Mirage. I pra-, prawdę mówiąc, wyjeżdżamy już z centrum, ale tak jak na prawo się pójdzie, to tam jeszcze dużo hoteli jest. Wynn, Wenecja, Paris Tower, na Tower, ja, the Eiffel Tower. <laughs> Także jest to trochę to, gdzie pochodzić, popatrzeć, pobawić się. Nie jest tak źle. Ale to najlepiej wieczorową porą.
Jesteśmy dalej w Nevadzie, blisko granicy z Utah. Idę teraz wziąć prysznic, bo to są ładne prysznice. Także warto było się dlatego zatrzymać tutaj.
Także jak widać, szawerek bardzo ładny, tak jak poprzednio, nawet dla pań są urządzenia. I też z podwójną główką szawerek, taki i na górze, czyli super. Traveling through the canyons between Nevada and Utah. Now we're in the Arizona, very short way. About twenty-one miles through the canyon.
Ogólny widok on the Little America. Jesteśmy teraz na takim travel center, który nazywa się Little America Wyoming. Mają tutaj duże miejsce do parkowania trucków, hotele, restauracje i wszystko inne.
A nie wszystko, co Joe Biden robi, jest złe, także pójdę teraz i pokażę Wam aktywność, w której prezydent Joe Biden ma przynajmniej osiemdziesiąt procent poparcia i approval z amerykańskich ludzi. American people are supporting Joe Biden in this area at least eighty percent.
Weszliśmy teraz do sklepu, restauracji.
Greetings for President Joe Biden from the state of Wyoming. At least I think eighty percent of Americans supporting you in eating ice cream.
A tutaj ciekawostka, samotne drzewo rosnące na prerii ze skały. Tutaj wyraźnie widać, że rośnie ze skały. Potężne drzewko. Tutaj kiedyś pociągi się zatrzymywały. Ludzie wychodzili z pociągu podlewać te drzewko wodą. I jeszcze z tej strony widoczek. To jeszcze opis tego drzewka po angielsku. Co tu się stało i jak to drzewko urosło.
Jesteśmy w Nebrasce. Sprzedam czołg. Jest ktoś chętny? Po przejechaniu z Kalifornii drogą północną przez Utah, Wyoming, Nebraskę, Idaho, Illinois jestem już w domku. Pogoda bardzo ładna, słoneczna. Cieszę się że bardzo, że mogłem przejechać w okienku pogodowym, bo gdybym się spóźnił jeden dzień, to bym się zarył w śniegach w Utah i w Wyoming i bym musiał układać łańcuchy na koła i inne atrakcje by mnie czekały na śniegu i lodzie. Także przyjechaliśmy bez większych kłopotów i możemy teraz odpocząć parę dni.